Nokia 3310 była niezwykle udanym modelem tej fińskiej firmy. Jak to się mówi, gimby nie pamiętają, ale ten model był naprawdę bardzo powszechny i słynął ze swojej trwałości, którą ceni się do dziś i powstaje wiele memów na temat Nokii 3310. Nokia postanowiła wskrzesić tą legendę i zaprezentować nową odsłonę tego kultowego modelu. Jak to im się udało? Sprawdźmy. Nowa Nokia 3310 na pewno nie będzie się wyróżniała parametrami technicznymi, oprócz jednego. Ale po kolei. Cena tego prostego telefonu to 59 euro, więc w Polsce będzie on kosztował około 300 zł. Aparat w tym telefonie to jedyne 2 megapiksele, mamy 16 mega pamięci wbudowanej, podkreślam megabajtów, nie gigabajtów, tylko megabajtów, ale mamy możliwość rozszerzenia jej o 32 giga za pomocą karty microSD. Kolory, w jakich będzie dostępna nowa Nokia 3310 to czerwony, żółty, matowy, granatowy i szary. Te ostatnie dwa kolory mają bezpośrednio nawiązywać do starego modelu Nokii 3310. Interfejs jest bardzo prosty i na pewno będzie przyjazny dla takiego codziennego użytkownika, który nie wymaga od telefonu niczego więcej od dzwonienia oraz wysyłania SMS-ów. Fajnym featurem jest na pewno klasyczny dzwonek Nokii oraz gra Snake, którą również zaimplementowano do tego telefonu. Ale przejdźmy właśnie do aspektu, który wyróżnia ten telefon na tle nowoczesnych smartfonów, które są obecnie oferowane na rynku. Podobnie jak jej protoplasta, będzie dysponowała nieziemsko wytrzymałą baterią. Ta bateria ma oferować 22 godziny rozmów, a do tego aż miesiąc działania w stanie spoczynku. Dokładnie, Nokia 3310 na pewno nie będzie miała konkurentów, jeśli chodzi o wytrzymałość na baterii. Co do designu tego telefonu, to jest on bardzo kontrowersyjny. Wobec tego modelu były bardzo duże oczekiwania, wiele osób miało sentyment do starej Nokii 3310, no i wszyscy liczyli na jakiś taki stonowany, delikatny design. Jednak Nokia tutaj zaskoczyła delikatnie, bo 3310 w nowej odsłonie jest taka pozaokrąglana, no i nie wygląda może tak ciekawie, jak wszyscy się spodziewali, ale nie jest też telefonem brzydkim. Jak na klasyczny telefon, tani telefon, moim zdaniem wygląda ona po prostu dobrze. Nie ma takiego wow, no i wiele osób może być rozczarowanych tym, jak ten model wygląda.
Jedno jest pewne, to na pewno będzie hit sprzedażowy i trafi on do użytkowników najmłodszych, kilkuletnich, gdzie potrzebujemy sprawnego telefonu dla dziecka. Ten telefon będzie skierowany również do osób, które chcą długiej pracy na baterii, zależy im także na podstawowych czynnościach takich jak dzwonienie oraz SMS-owanie, a takimi osobami będą przede wszystkim biznesmeni, którzy potrzebują drugiego telefonu, który będzie cały czas aktywny, oraz osoby starsze, które nie są zachwycone raczej postępem technologii i wolą postawić na proste rozwiązania. Jak Wam się podoba nowa Nokia 3310? Może mieliście poprzednika tego modelu i jesteście zadowoleni lub zszokowani nowym wyglądem 3310? Piszcie oczywiście w komentarzach. Zachęcam również do udzielenia się w ankiecie, którą macie dostępną w kartach. Ja zapraszam Was do kolejnych filmów z MWC, które będą się pojawiały regularnie, jak najszybciej. Zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału oraz do dania dzwoneczka, aby nie przegapić żadnego filmu. Zapraszam także na Facebooka, Twittera oraz Instagrama. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!